Godziny 9:30 otrzymaliśmy zgłoszenie, z którego wynikało, że właśnie w miejscowości Włodary doszło do zdarzenia, które miało polegać na tym, że ktoś miał strzelać z tak zwanej wiatrówki w budynek szkoły. Na miejsce niezwłocznie udali się policjanci z Komisariatu Policji w Korfantowie. Tam niestety, ale potwierdzili treść tego zgłoszenia. W wyniku ustalonych na miejscu czynności funkcjonariusze ujawnili 4 szyby uszkodzone w wyniku właśnie postrzału. Te szyby były uszkodzone tylko zewnętrznie, więc tutaj jeżeli chodzi o sytuację w placówce, nikt nie odniósł obrażeń ciała, nikomu nic się nie stało. Dyrekcja szkoły podjęła decyzję o tym, aby dzieci przekazać pod opiekę rodziców. W związku z tym zdarzeniem został zatrzymany 38-letni mężczyzna, który w miejscu zamieszkania posiadał broń, która została zabezpieczona do dalszych czynności.
Musieliśmy poprosić rodziców o odebranie swoich pociech ze szkoły i z przedszkola i bardzo dziękuję wszystkim rodzicom, którzy sprawnie, szybko zareagowali na nasz apel i odebrali swoje dzieci z wielkim zrozumieniem dla nas. Po konsultacji z organem prowadzącym, po rozmowach z panią psycholog, z panią naczelnik Wydziału Oświaty, ustaliliśmy, że jutro będzie dzień wolny od zajęć dydaktycznych, taki, który przypada dla dyrektora w zamian za dzień wolny 10 listopada. Wszystko, co się wydarzyło, było na zewnątrz murów szkoły. Na szczęście nikomu nic się nie stało, strzały nie dotarły do budynku, więc tutaj wszyscy byli bezpieczni. Zresztą całe też otoczenie zostało potem oddzielone, dzieci już potem nie miały do tego dostępu.